Okej, szczeczka moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Prince of Persia. Tak jak mówiliśmy, spotykamy się w- na, na sali y, głównej. Mniej więcej można powiedzieć sala główna. Yy, zdobywamy teraz miecz wody, bo jak widzicie zdobyliśmy wszystkie już ulepszenia życiowe, więc spokojnie można sobie ten mieczyk za- zgarnąć.
No, w sumie tym mieczem Skorpiona to się nie pocieszyliśmy długo, nie?
What the fuck?
Jaką mamy w sumie?
Z dwa, trzy odcinki.
Nawet na dwa, ja myślałem, że jeden.
Coś ty, coś ty, coś ty. Dwa, dwa, dwa na sto procent. No co jest, kurwa? Znowu mnie ciachło.
A, jebać to.
Opa. O, znaczy ogólny cel nie jest, nie jest, żeby zdobyć miecz wody, tylko żeby zdobyć tą maskę upiora, żeby się cofnąć i zmienić przeszłość, przyszłość, przeszłość.
No, za przeszłość, nie?
Kurwa mać, normalnie, zaślep, znaczy za, za jasno dzisiaj jest, jak skurwysyn.
No.
Nie, nie wiadać nic.
Kurwa, grzeje dzisiaj, kurwa, piekielnie, a kurwa rano, kurwa, pięć stopni, a po południu, kurwa, czterdzieści pięć, nie?
No dokładnie. No taka już pogoda bywa w życiu obywatelskim.
No.
Oj, teraz mnie nie ciachłaś, pis, pi, pizdeczko. No i w sumie też widzicie, mamy miecz, miecz yy, tego, znaczy hokeja mamy przy sobie, więc spoko.
No, to jesteśmy wyjebani, nie?
Będziemy mogli naprawdę fajnie umiejęt-, umiejętnościami s-, się tutaj obsługiwać. No i tak miecz wody wygląda otóż.
Jo.
Ten wypierdolił.
No, jebać kto, nie?
Aha, ja nie mam głosu do tego. No nie mam, dobra. Zdobywacz miecz wody.
Niewyobrażalne moce, nie? Spo- Co, leży gdzieś ten skorpion tutaj gdzieś?
A, raczej wątpię.
Nie, wyjebał go, kurwa, w kosmos. Ej, chuj, co tam, ja bym sobie tego skorpiona wziął do drugiej ręki, kurwa, nie?
Dwie minuty. Właśnie, to jest lipencja teraz z tym. O, może zrobimy tak, że...
No, lepiej sobie zapisz.
No, zapiszemy, bo tutaj jest ludzie taki kurwa mały myk, że... Że można po prostu se dednąć. I tu jest w sumie taki, takie ten... Yy, fajna lokacja, nowa lokacja w sumie można powiedzieć.
No.
Bo są te statki teraz, nie?
Gdzie my, kurwa, jesteśmy?
Tu.
A, tutaj. I idziemy w górę, nie?
No.
No to good. Fajnie.
Czekaj, co tu mają być statki? Gdzie? Statki gdzieś tu były przecież.
Czy tutaj i, i będziemy szli gdzieś tak, kurwa?
Nie wiem, idziemy, ale... i- C.
To nie, byliśmy, to jest dziwne.
Dobra, no i właśnie to jest takie dosyć pierdolnięte. Kurwa mać! I chu, jeden piasek się poszedł pierdolić już.
A może z drugiej strony spróbujemy?
O nie, kurwa, będę próbował aż kurwa, aż przejdzie ten skurwiel. No ja pierdolę!
Cofnę się jeszcze raz, ty pizdo. No i chuj ci w dupę. No kurwa.
Dobrze, że kurwa nie spadł.
I poszedł się pierdolić. Dobra, niech się pierdoli, złamas.
<laughs> Lewizm czystej postaci.
Jest zapis, więc się niech pierdoli gra w chuj. Mam na ciebie wy... Gdzie jest kurwa mój hokej?
Co jest kurwa?
Wyjdź do menu głównego. Ja pierdolę, ta gra mnie zaczyna tak wkurwiać, że to jest szok. Dobra. Nie ma tak zajebiste rozpoczęcie tej zajebistej kurwa epickiej gry. Czytaj zapisaną grę. Czytaj.
Kurwa, jak nie będzie hokeja, to chuj, to idziemy z tej głównej sali.
To co?
No to wracamy się do głównej sali, nie? Jest, kurwa.
No i teraz jest, nie wiem, nie wiem o chuj tam chodziło.
Może to jest punkt kontrolny. A ja nie trzeba tej dźwigni, kurwa, ruszyć.
No trzeba, no ale to chuja da. No to ci zamknę drzwi tylko. Dobra. No kurwa, teraz to ja nic konkretnie nie widzę, ja pierdzielę.
A, kumam, o co ci chodzi. To rolety można w dół jeszcze dać?
No przecież kurwa trzymam ten prawy, czemu ty kurwo nie przejdziesz przez to? Aha, bo tu nie ma ściany, więc ja tylko, wystarczy, że ja tu tylko skoczę, kurwa. Aha, no to zajebiście. Dobra, przynajmniej teraz mam jeden, znaczy wszystkie piaski. Co ty robisz?
Da się to w dół?
Nie, ale możesz kurwa ręką. Mówię, że nie, bo mi urwiesz to. No i patrz, patrz co robisz, kurwa. No, obwinąłeś mi obicka, kurwa, słuchawki i się zjebało wszystko.
The sands of time.
A, już, już, zajebiście.
After all I've done to be rid of them, still they haunt me. Even if I am to find the mask of the Wraith, fate will find a way to reclaim me. I will only be given a second chance. To fail. I'm overlooking something. I must think this through. This wall. It looks similar to the ones I saw on my way back from the prison.
Patrz co tam jest.
It worked earlier.
Co?
Na bajkach.
Co? For... Gdzie ta cały czas tam leżało?
Nie, ona była w tym, w naklejkach. Chciałem, jak poszedłem srać, chciałem sobie pooglądać naklejki, kurwa, i wypadła. <laughs>
Kurwa, jesteś kurwa propsem, nie?
Dobrze, zobaczmy, co nam Prince tutaj zaprezentuje teraz.
What if... What if Lena didn't die in the past, but in the present. The sands would be created, but the Maharaja would fail to find them. They'd never be brought to his palace, and I would never release them. The Dahaka will have no business with me. My goal is clear then. Use the mask to force Kaileena into the present where I can kill her. It's simple. Or sounds simple.
Czekaj, ona została zabita w teraźniejszości?
Ma zostać zabita, no.
Aha, ma zostać w teraźniejszości, czyli co, ona była też, ona żyła w przeszłości.
No.
A to też ciekawe, kurwa. Bo szczerze mówiąc, ja zawsze miałem na to wyjebane.
Czyli zobaczyła, że, w, że Prince z przyszłości przybędzie do niej i ją kurwa kilnie, nie?
Ah! Fajnie, że sięgłem, ale to chuja dało.
No jest. Chyba kiedyś był jakiś schemat, że na to jeszcze pamiętam.
Jaki schemat?
Że na jednych było tak, tak, na drugich odwrotnie i tak dalej. Kiedyś to pamiętałem, jak to szło, nie?
Aha. Dobra, teraz chyba dostaniemy ostatni ten, nie? Oczko do tego, do piasku.
Aha, no, no, no. Powinniśmy.
Bo chyba później jeszcze będzie jedna moc i to wszystko. W tej grze. Nie, ja ogółem wolę te, ja się ogółem wolę poruszać w przeszłości niż w teraźniejszości.
No, fajnie jest.
Nowa sakiewka, dobra, wiadomo, wie, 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 wiecie, co, wiecie co to znaczy.
Dziękujemy bardzo.
No i dobrze. Piaski uzupełnione, no i zajebiście to wygląda, wszystko na full. A za chwilę jeszcze użyjemy miecza. Aha, tu są te teraz takie koty, nie? Patrzcie, to są te nowe postacie. Tylko że one na szczęście nie, nie wybuchają.
No.
Kur...
E, on poszedł na hita z którego?
Nie wiem, wydaje mi...
Tutaj na dwóch, ale na hita chyba z tego. Z... Kurwa, jaki to jest? Do, uderz E z hokeja.
Hokej. Nie.
Do czego poszedł na hita? A lewy?
Nie wiem, nie wiem. Kurwa, zginę. Nie, dobrze, na szczęście nie. No, z tymi kotami można jeszcze walczyć, bo tak jak mówię, one są dosyć fajne.
No.
Wol- wolę to niż wybuchające. O kurwa.
Kurwa, jaki ciapciak, no.
No kurwa mać, no chyba za chwilę pierdolnę znowu. Dobra.
Bo raczej rzucać w niego nie będziemy hokejem, nie no, bez jaj.
No przecież, no nie zmarnuję takiej, takiej maszyny. Ile już mamy? pięć minut ponad?
Osiem.
Co?
No.
Zjebałeś trochę z leksza. Aha.
A, no kurwa.
<laughs> Za mokro. Mokro. Kurwa, niewygodnie na tym krześle. Ja cię dupię.
Nowe sekundy. Chciałem powiedzieć, rozbij to, weź broń. Czego nie zrobiłeś?
Mamy bossa? Nie, nie mamy. Aha, bo musimy mieć maskę. No bo nie, kurwa, nie będę cię słuchał. Ja pierdolę twoje, kurwa, mądrości.
Wiem, ale bo wiesz, żeby się nabiła do tego.
Byśmy mogli mieć kurwa w tych tych, nie? Bo wtedy byś musiał wywalić hokeja, szybko wziąć tą broń, a potem cofnąć czas, żeby mieć z powrotem hokeja. A tak dobra.
Nie wiem. O ty suko.
Eee, ja chciałem mieć wszystkie te kurwa pasje, nie?
A ja nie chcę mieć w sumie, wyjebane mam na nie.
Chociaż nie no, później można się po to wrócić, nie?
No dawaj, napierdzielać w nich trzeba i wydupczać. Dobra, wszystkie? Nie, jeszcze są te dwa. Dobra, trzeba się teraz, kurde, zdążę, zdążę! Ty suko pierdolona, kurwo.
Weź moc! Weź moc.
Nie, nie będę marnował piasku.
I do nich rzuć.
Na taki kurwa leszczy piasek mam marnować, pojebało cię.
To dawaj z tego magiczne skoki.
I kurwa wypierdalaj, ziomuś. Dobra, zdążyłem.
No.
Walić was na ryj.
Jumping.
Dobra, to mamy znowu... O, już niedaleko w sumie.
Zapisujesz?
No, w sumie tak, mogę tam spaść czy coś, więc zapis się przyda. Jak najbardziej. Trz, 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 trz. E, czy chcemy zapisać? No oczywiście. Kurwa. Okej, no to idziemy. Widzicie, tu już mamy tą maskę tam. Hop, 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 za kratami.
No, a no w sumie to nad tym, co ona leży, to jest jakiś trup, czy co? Kurwa, bo nawet nie wiem.
Chyba tak. No, tam jest jakiś szkielet. Kurwa, no i machasz, kurwa, w miejscu jak popierdolu z jakiś, kurwa.
Aha, jak robi combo i ciachnie raz z tego, to na hiciaka. To jest fajne.
Mój?
Aha. Water.
No, pierdolę to. Kurwa. Nie będę robił przerw, bo kurwa Prince of Persia jest popierdolona. Znaczy z, z konwertacją, nie?
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. E, nie idzie źle.
No.
Szczerze mówiąc, już to zapomniałem z leksza, ale kurde, widzę, że jest dość dobrze. Dobrze! Sprintuj teraz. Nie wypierdol się. Kurwa, wiedziałem, że się wypierdolisz, złama się. Nie wiem, czy zdążę tak.
Eee, zdąży.
Kurwa, no dałem spocję najpierw, kurwa, ty popierdolona gro, kurwa.
Żeby kurwa...
O kurde, w ostatniej chwili. Dobra.
No, na hardcore, nie?
Kurwa, no nie, no to jest po prostu jakiś kurwa przechuj, ten człowiek. Idzie tu kurwa. Aha, to mamy całą lokację i to mamy... Aha, i tak tam nie dolecę i tak, dobra. No to...
A co tam jest?
No przycisk, nie widzisz?
Dlaczego? No myśmy go używali, nie? A.
Hopla.
Rusz dupę, kurwa.
Dobra, czyli jesteśmy kurwa znowu tylko obsz obszli, obeszliśmy kurwa na drugą stronę. O, z tej strony też zamknięte. Nie kurwa, my w sumie nie obeszliśmy, my żeśmy tylko kurwa weszli do góry. Czyli zajebiście.
No.
Idzie kurwa w mgnieniu oka. Hop, hop. Czekaj, <laughs> zrobimy taki myk. Jestem mniej więcej na wprost. Patrz na to kurwa, Bobby, podziwiaj. O, ale kurwa sztuczka, nie? Ja pierdolę.
No, zajebiście. Ja, kurwa. Widziałeś? Miecz Skorpiona tam leżał, nie?
Hmm.
A na plecach miał jeszcze miecz wody, nie? Zanim wziął maskę, więc to jest kurwa dziwne, nie? To maska to jeszcze cofa w czasie, nie? Dla mnie to wygląda przejebanie.
<laughs> To wygląda zabójcze. Czy powinno brzmieć to?
Wasn't trying to kill me,
Nie!
No.
but warn me. Warn me of Kailena's betrayal, of my own role in creating the sands.
Ale kurwa, ciekawe kto to był wcześniej, nie?
No właśnie.
Jako on. To jest dosyć ciekawe w sumie.
To jest kurwa tak poplątane, kurwa, nie?
No.
Nie ogarniam.
And in the end, it died. I died. The mask is part of me now, and if the Maharaja's tale is true, it will remain this way until my other self perishes. Only then can I remove the mask.
Tak, stajemy się upiorem właśnie tego piasku. Widzieliśmy go już sobie nie raz.
No. Tak, zajebiście, nie? Lwa, orła.
No, to jest kurwa przepro. Jak zdążyliście przeczytać, właśnie te nasze piaski się regenerują, tylko że stopniowo schodzi nam z życie. Czyli w sumie lajtoweczka możemy sobie, wiecie, piaski, znaczy ba- bawić się mocami. O kurwa, tu pewnie coś będzie, będzie dobrego.
Toporek.
Mieliśmy ten topór.
No, toporki mamy wszystkie. Nie, jednego nam brakuje od tych, od tych pierdolonych do, gości, nie?
Ten kurwa nawet się chyba nie zorientował. Czekajcie. Dobra, na dwa strzały idzie. Ale dobra, no tak jak już mówiłem, trzeba się też w sumie ruszyć, bo życie jest cenniejsze niż piaski.
No. W sumie jak ja sobie to myślę, to kurde, bez tych dodatkowych żyć to było w chuj trudno, nie?
No. Ale <laughs> zawsze dawaliśmy radę, kurwa.
No.
Hopla. Jak się grało za pierwszym razem. To jest tak, jak się, jak się ma dużo życia, to się ma wyjebane, wiecie, kurwa. Można się tam ciachnąć, nie ciachnąć. Jak się ma tam może jedno, dwa ulepszenia, no to się tak jakby oszczędza, nie? Kurwa, swędzi mnie do noga.
No.
Dobra.
Do góry, kurwa?
Albo, no come on.
W ścianie?
Trzeba, no. Dobra.
No kurwa, kilometry po tej ścianie.
No, come on. Dziękuję, kurwa. W końcu posłużyłeś. Jako dobry przywódca. Okej, tu była <laughs> zabawa. Ale...
O, pamiętam to.
Ale zawsze można sobie ludziska dać yy, zwolnienie, zwolnienie czasu, nie?
Na chuj.
Na chuj, no skoro mam kurwa tyle piasku, no to co, mam tego nie wykorzystać? No proste, nie?
No.
No idzie. Dobra, no i bardzo ładnie. Teraz znowu się cofamy do chyba przeszłości.
No.
Hopla.
Będzie co, lewy, prawy teraz?
No ty kurwo.
Nie, czyli co, lewy, lewy, prawy, prawy. Zobaczymy. Który prawy? Ja, zajebiście.
Dobra. Ile mamy tak minut też a propos, żeby nie wiem.
siedemnaście.
Aha, no to spokojnie. Ciekawe, czy coś zdobędziemy, czy nie jeszcze?
Tak, ulepszenie tej mocy.
Pierdolnięciem tego i mocą.
Które, którą użyłem raz, żeby wam pokazać tylko.
<laughs> Ona jest pierdolnięta, bo czasami kurwa nie działa, nie?
No ale nie, no, za, zanim on kurwa to włączy, no to chłopie oni go dziesięć tysięcy razy zdążą ciachnąć.
No.
Dobra, jak coś to tam przycisk myszy taki lewy i wystarczy, wiecie, myszką i zatrzymać, nie? Jak nie zdążyliście przeczytać oczywiście. No dobra, no to zapisations.
Up until now, I have allowed the Dahaka to control me, to fill me with fear.
No, niech się tam zregeneruje to jest tylko kurwa żywota, nie?
No, no życia, dużo życia nie poszło, ale wiesz, no zapis musi być.
Fear for my capture, my destruction, the loss of my family and friends.
No dobra, pierdol, pierdol, no dobra, super.
The creature fills me with rage! I will destroy Kaileena in the present, and I will be free!
Dobra, spoko, ziomuś, nie musisz się tak spuszczać na tym. A kurczę, może być niebezpiecznie, czekajcie. Dobrze.
E, już ci się sko-
Spokojnie. No i tak.
Aha, jest całe, dobra, nieważne. Już nie pamiętałem.
Nie, nie wiem, o co ci chodziło właśnie.
No ja myślałem, że jak jest ten, nie? I potem jak znowu włączasz, to musisz powiedzieć, że to się załaduje, tylko nie wiedziałem, że to się ładuje w se- od razu, nie?
No. Aha. O! Dobra, fajnie na razie idzie. To wystarczy tylko kurwa... O, udało się. Ja pierdolę, zawsze kurwa jecha... Znaczy zawsze na te kolce wpadałem. O, chyba nie zdążę, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, zdążę, nawet jak już mnie ciachnie. To jest kurwa profesjonalizm.
Ja. What?
O kurwa, dobra, źle, przepraszam. Nieważne. Mam czas, mam piaski, mam czas, nie? Wiecie, o co chodzi.
Ja, kurwa.
Dobra.
<laughs> Dobra, good job, kurwa.
Okay. O, skrzyneczka, proszę bardzo. Dup, motherfucker.
Ej, spójrz za tę kratę. Jest tam ten kurwa trup? Nie. Nie ma trupa. Chyba ciekawe, gdzie się podział, nie?
Czekajcie, znowu się poprawiations. Aha, czemu zapisuję znowu? No bo czeka nas tutaj niespodzianka lekka.
Leś mnie.
Zapisz, że to kurwo. Dobra, no i co? I daj, kurwa, napierdalamy dalej. <laughs>
No, proste.
Hopla, dobra, ludziska, patrzcie teraz na to.
Ej, tylko kurwa, jak to było, tam, tam nam ktoś pisał, jak używamy kurwa tego przyspieszenia jakby, nie?
To idzie nam życie, czy coś takiego, nie?
No.
No to co, ze slow motion go może będziemy napierdalać.
Ej, gdzie kurwa ten ptak? On jest niewidzialny?
No mamy bossa, moi drodzy.
Wyobraź sobie, kurwa, jakby mieć tą siekierkę. Ej, właśnie, a może by kurwa siekierę wziąć na kurwa... Wiesz, kogo, nie? Na samym końcu. Niż może zamiast kurwa świetnie.
Ale siekiera co trzy razy go pierdolna tylko.
A, no i potem się rozpierdoli, nie?
No.
W sumie.
Dobra.
Może kto wie, jaki mocny jest flaming, nie?
No właśnie.
On też ma pierdolnięcie.
No właśnie, to też jest takie nie, nie, nie wiadomo.
Chyba że chuj, weźmiemy i z miśkiem pójdziemy na Dahakę, że nam się kurwa życie regenerowało.
Ale chłopie, teraz gramy na łatwym, no bez przesady znowu.
No tak. W sumie na łatwym trochę.
Grając tyle razy nie przejść na łatwym, no to byłoby kurwa trochę śmieszne, nie?
No. Na normalnym już trudniej, nie? No kurwa.
Znaczy, no tak jak mówiliśmy, my na normalnym tak gramy jak teraz, tylko kurwa z Dahaką po prostu nie umieliśmy sobie poradzić i kurwa po prostu musieliśmy zrezygnować kurwa z gry i nagrywamy od początku, nie?
No bo kurwa... No. Ale w sumie to głównie nie z naszej winy, bo się ścinało. Bo kurwa, jak chcieliśmy go napierdalać, to Prince kurwa stał w miejscu i mu kurwa po prostu szła moc, nie? A on kurwa się patrzył, nie? Na Dahakę. Jak jakiś kurwa ciul, nie? Dawaj jakiegoś kurwa kombosa wyjebanego.
Chodź tu pizdeczko. No, gryf jest dosyć kurwa ciężki.
O!
On będzie teraz latał. Dobra, spokojnie. Okej.
Ja jeszcze go tam ciachnął.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, on się... On, no, come on, kurwa, jak on się zwiesza czasami.
Ja można go ciachnąć, jak on tak nurkuje?
Nie wiem, wolę nie ryzykować.
A, mamy wciąż życia, spróbuj teraz. <laughs> Ja.
BOOM! Shakalaka, motherfucker! Hopla! No kurwa, spadaj, że w końcu. Ale czeka cię wpierdol teraz, konkretny.
A, mu się regeneruje to życie, kurwa, nawet zapomniałem. Chyba cię ciachnął. A, pierdolisz tam, kurwa, życie tak.
No bo on kurwa zamiast w lewo.
Dawaj.
No kurwa!
Czemu nie wziął mocy?
Nie wiem, nie wiem kurwa, co ten po prostu popierdolony kurwa kretyn robi. Za przeproszeniem, co za kurwa kretyn w chuj. Pierdolona pizda po prostu kurwa w chuj. No ten, o kurwa, nie wiem co się dzieje. Ja pier-, napierdoliłem się kurwa. Popierdolone jest to kurwa sterowanie w tej grze, po prostu w chuj. No idzie tędy kurwa no. Ile jest już? dwadzieścia trzy, tak? No to kurwa w najbliższym trzeba skończyć.
No.
No teraz trzeba kurwa znowu do góry. Ja pierdolę, to jest po prostu jakiś dramat. Hopla.
No jeszcze kurwa do mnie.
Mm.
O, teraz już wyjebano, nie? Kurwa, koniec roku, kurwa.
No, dziękujemy, do widzenia.
Można sobie obciągnąć wszystko. Super, że tam spadłeś, kurwa, kretynie popierdolony. E, dobra, tam mamy to.
Puszczenie, jumping, kurwa. Doleci tam? Aha, bo tu jest kurwa.
O kurwa. To jest profesjonalista w końcu.
Już myślałem, że to przeskoczy.
No i okej. Jest tu... O kurwa, nie zauważyłem. Albo inaczej, nie sądziłem, że to będzie tutaj.
Tak. Mm.
No i kurwa, jednak była przerwa i w chuj w dupę.
No, założę się, że było kurwa ile jest minutę, nie?
No i dobra, dobra, będzie zapis, ludzie, no to tak jak mówię, kończymy odcinek. O, my się cofamy teraz w cholerę.
No, skrzynki będą po drodze, nie?
No będzie, no, będzie parę skrzyń na pewno.
Dwie chyba, nie?
Po, po...
Tu już jump w bok, nie?
No kurwa, oczywiście miałem W, ale on skoczył. Kurwa.
<laughs> To jest kurwa przypierdolus, nie? Co kur...
Nie wiem, nieważne. Kurwa, trzymam D, no to idź tam, chłopie, ja pierdzielę.
Wziął po las.
Nie, życie. A tu jest zapis, no to pięknie, kurczę.
Te bobki będą. <laughs> Czemu go po cichu? Kurwa, skoka nie ma kurwa. <laughs>
Dobra. No i co, ludziska, tak więc zakończamy kolejny odcinek. Teraz w nowej postaci jesteśmy upiorem. I z tym upiorem będzie chyba z pięć odcinków, mi się wydaje, nie?
No, chyba tak, mniej więcej.
E, tak więc zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć.
Yo.